Cześć i czołem, pytacie, skąd się wziąłem? Witam was w trzecim odcinku ze Cities Skylines. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się budową pierwszej szkoły, pierwszej straży pożarnej, a także pierwszego oraz pierwszej policji. Każdego nowego widza proszę o zasubskrybowanie kanału, zostawienie komentarza, a także zostawienie łapki w celu zwiększenia zasięgów tego kanału. Wracam do rozgrywki. Pierwszą rzecz, jaką zrobię, to od razu wybuduję klinikę. Przyspieszę czas. Proszę bardzo. Sytuacja jeszcze jest trochę pod kontrolą. Pierwsza remiza. Remiza powinna być wybudowana... Nie, nie tutaj jest to zła lokalizacja. Idealne miejsce na remizę. Teraz stawiać posterunek policji. Posterunek policji postawię sobie takich rozmiarów, w takich gabarytach. Idealne. Nie, tutaj jest na przykład postawienie. Dobra, i teraz zajmiemy się wybudowaniem pierwszej szkoły. Przy tej szkole to planuję wybrać najpierw taka ładna. Dobrze. Wybieram tą szkołę i chwila. O nie, nie mogę wybudować parkingu. Ale rozmiarami są takie same, więc postawię ją tutaj. Teraz natychmiast zajmę się szybko energią. O! No to szybko zajmę się przepisami. Budżet na drogi absolutnie skracamy. Podatki podnieśmy ich na 10%. I teraz już chyba, i teraz przypomniałem się, że powinienem wyznaczyć pierwszą dzielnicę. No i już to robię. Dzielnica na dole. Dobra, jak na nazwę prototypową. Dobra, teraz szybko biorę pożyczkę i Raczej i natychmiast buduję sobie kolejny wiatrak. No. Wracam, a teraz wracam do rozbudowy mojej miejscowości. Okej. Teraz już czas, żeby ulepszyć chociaż te główne drogi. O, jest droga, której właśnie szukałem. Pierwsza. To najpierw wybuduję te drogi jednopasmowe. Zawracam, zawracam. Świetnie. Teraz jeszcze tutaj chociaż na tych małych łącznikach też niech powstanie. Wracam i zajmuję się szybko rondem. Dziwne. Co takiego? Jak to możliwe? W miarę to są 16 na 7. Jak? Byłem pewien, że tu są 8. Zaraz sprawdzę. 8 na 8. 8 na 8. Już nie muszę się martwić. A gdzie? A, tu jest. Ale trochę jestem zaskoczony, że tak to wygląda. Dobrze. Teraz tutaj jeszcze chociaż poszerzę sobie tutaj chociaż takie główne drogi, abym widział, gdzie będzie główny szlak komunikacyjny. Przykro, że jeszcze zapomniałem o tej pauzie. Dobrze. Znowu problem z energią. Szybko mi się to budują. A węglowe sobie jeszcze nie postawię. Na szczęście między idzie środków.
Ścieżek nie wybuduję. Więc wracam do budowy ścieżek. Jest! Osiągnęliśmy kolejny kamień milowy. To dzisiaj w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Cześć!